Czy znacie ten wizerunek? A ten? A co, jeżeli połączymy obie te ikony w jedno? Wychodzi nam wtedy Screamboat, Krwawa Mysz, komedio-horror z udziałem myszki Miki. No poniekąd. Od kilku lat w kinie grozy trwa osobliwy trend na tworzenie niskobudżetowych horrorów z udziałem ikonicznych postaci z bajek. Gdy Kubuś Puchatek w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku trafił do pu-, domeny publicznej, natychmiast rozpoczęto pracę nad tanim slasherem z jego udziałem. Tak powstał film Puchatek – Krew i miód, wyprodukowany, wyreżyserowany i napisany przez Rhysa Frake Waterfielda. Światowa premiera odbyła się dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mimo fatalnych recenzji, sensacja wokół kontrowersyjnego pomysłu przyciągnęła sporo widzów. Film zarobił ponad siedem przecinek siedem miliona dolarów na całym świecie przy budżecie wynoszącym zaledwie sto tysięcy. Sukces ten sprawił, że Rhys Frake Waterfield od razu ruszył z pracami nad kontynuacją oraz innymi horrorami z udziałem postaci z domeny publicznej. Wszystkie mają łączyć się w jedno spójne uniwersum, czyli tak zwane Puniverse. Pomysł pochwyciły także inne małe wytwórnie. I tak doczekaliśmy się horrorów o Kopciuszku, Prosiaczku, Piotrusiu Panu i wiele więcej. W końcu nadszedł czas na horror z myszką Miki. Choć nie do końca. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku animacja Steamboat Willie trafiła do domeny publicznej. To pierwszy oficjalnie wydany film z udziałem myszki Miki, który miał premierę osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Kultowy wizerunek Miki sterującej parowcem wielokrotnie pojawiał się w czołówkach filmów Disneya. Reżyser Steven Lamorte postanowił przenieść tę postać do świata horroru. Jest jednak jedno ale. Nazwa Myszka Miki nadal jest zarejestrowana znakiem towarowym, więc mimo że reżyser mógł używać elementów wizerunkowych z filmu z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, nie mógł legalnie posłużyć się samą nazwą. Dlatego zamiast myszki Miki mamy myszkę Willy, nawiązując oczywiście do Steamboat Willie. Powracają jednak charakterystyczne uszy, portki czy śmiech. W rolę krwawej myszy wcielił się David Howard Thornton, znany z roli Art the Clowna z serii Terrifier. czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku film Screamboat Willie Krwawa Mysz trafił do kin.
Jak zatem prezentuje się slasher z myszką Miki, która formalnie nie może być nazywana myszką Miki? Nie oszukujmy się, Screamboat, podobnie jak Puchatek, Krew i Miód, to bardzo tani slasher z absurdalnym pomysłem. To film, który żeruje na wizerunku ikonicznej postaci, by przyciągnąć widownię, korzystając z faktu, że ta właśnie postać trafiła do domeny publicznej. Różnica polega na tym, że Steven LaMorte lepiej rozumie konwencję niż Rhys Frake Waterfield i bardzo pomaga mu w tym sam David Howard Thornton. Puchatek, Krew i Miód był po prostu bardzo słabym, sztampowym slasherem, który zupełnie nie wykorzystywał potencjału tkwiącego w bajce o Kubusiu Puchatku. Screamboat to zupełnie inna bajka, dosłownie i w przenośni. To film, który celowo operuje kiczem i absurdem. Komedio-horror o tym, jak zmutowana, mordercza mała mysz zabija przypadkowych ludzi na pokładzie parowca. Myszka Willy chichocze, tańczy, wykorzystuje teatralne gesty i morduje dziesiątki ludzi w krwawy sposób. To idiotyczne, groteskowe i reżyser doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Całość podporządkowana jest konwencji taniego, kampowego horroru. Film przypomina odkopany z wypożyczalni V H S klasyk z lat dziewięćdziesiątych. Coś, co można by znaleźć obok takich filmów jak Leprechaun czy Atak morderczych pomidorów.
It's not nice to make fun of a leprechaun.
Nawet realizacja nawiązuje do tamtej epoki. Minimalna ilość C G I, za to dużo praktycznych efektów specjalnych, zwłaszcza w przypadku scen gore, które bywają widowiskowe i przesiąknięte czarnym humorem. Sama mysz wykonana jest oldschoolowo. To aktor w głupkowatym kostiumie pomniejszony cyfrowo lub za pomocą perspektywy. Sceny z udziałem małej myszy wchodzącej w kontakt z otoczeniem lub aktorami bywają zaskakująco ambitne w realizacji jak na horror klasy B. Scen morderstw jest sporo, są naprawdę brutalne i pomysłowe. Nie jest to oczywiście poziom Terrifiera, ale też stoi wyżej niż na przykład w Puchatek Krew i Miód dwa. Screamboat zawiera też kilka odniesień do klasyki Disneya, czasem subtelnych, czasem niekoniecznie. Film otwiera się cytatem niejakiego pana Walta D., a w tle przewija się wątek dziewczyn imprezujących, które przebrane są jak księżniczki Disneya. Pada też żart z wykorzystaniem słów Frozen i Let It Go. Całość ma kreskówkowy klimat, przerysowane aktorstwo, teatralna muzyka, slapstickowe efekty dźwiękowe. Wszystko po to, aby widz nie traktował tego filmu serio i dobrze się bawił. Kluczowym elementem jest oczywiście David Howard Thornton.
To idealny aktor do tej roli. Przeżywa obecnie swoje zawodowe apogeum, mogąc wcielać się w morderczych dziwaków z pasją, improwizacją i pełnym poświęceniem. Jako clown Art już pokazał, jak połączyć komedię i horror. Tutaj robi to ponownie. Jako mysz Willie nie wypowiada ani słowa, ale chichocze, piszczy, skacze i tańczy. Jego fizyczna ekspresja przypomina Warwicka Davisa z Leprechauna. To połączenie dziecinnego zachowania z morderczą naturą daje bardzo dziwny, ale i zabawny efekt. Nie ma złudzeń, Screamboat Krwawa Mysz to film klasy B, a może i C. Jest idiotyczny fabularnie, półamatorski w realizacji, pełen technicznych błędów. Ma problemy z oświetleniem, dźwiękiem, montażem. Fabuła? To kiepsko napisany slasher z wszystkimi znanymi kliszami. Postacie są płaskie i wpisujące się w archetypy postaci z tanich slasherów, których zadaniem jest zginąć w efektowny sposób. Film nie poświęca czasu, aby zagłębić się w przeszłość bohaterów, ich relacje, ich motywacje, nie próbuje w żaden sposób nadać głębi historii. Ale może to i dobrze. Film nie udaje, że chodzi o coś więcej niż absurdalną rzeź w komediowej konwencji. To seans dla widzów z bardzo specyficznym gustem. Dla fanów takich filmów jak seria Leprechaun, Atak Morderczych Pomidorów, sequeli Laleczki Chucky, produkcji Tromy czy Full Moon Features. Film nie oferuje niczego poza eksploatacyjną jazdą bez trzymanki i prostym czarnym humorem. Jest dziwnie, brutalnie, idiotycznie i przy odpowiednim nastawieniu naprawdę zabawnie. Gotowi na szalony rejs z krwawą myszą? Jeżeli podobała Wam się moja recenzja, to polub ten materiał i zasubskrybuj mój kanał. Zapraszam także do śledzenia mnie na mediach społecznościowych jako SzmyrgolMovie. Do następnego razu.